Siemanko, tak sobie przyszedłem pod wiatę. Po wieczory długie, nie ma co robić. No i przyszedłem tutaj, ale tu kurwa piździ, zimno. Zobaczcie, ile stopni jest. Trzy stopnie, trzy stopnie jest. No zimno, bo tutaj mam czujkę, nie? Także zimno jest, no ale to nie, nie ten temat. Tak sobie przyszedłem i postanowiłem, że yy, wywalę to, ten wyświetlacz, bo już mi jest niepotrzebny z tego względu, że mm, bateria jest z komunikacją i tutaj mi pokazuje S O C i w aplikacji widzę, yy, także to już mi jest zbędne. Chociaż fajnie to działa, bo widzę, ile, ile zużywa sam ten, sam inwerter na, na własną pracę. Zobaczcie, sześćdziesiąt siedem watów. Kupa energii jak na zimową porę, nie? Dużo to zużywa, także postanowiłem to wywalić. To jest tak profesjonalnie, prowizorycznie, profesjonalnie podłączone. O, widzicie? No i to wymontuję to. Ten bezpiecznik sobie zostawię. Yy, bocznik zabieram, tylko to sobie złączę. No i zabieram to do domu, będę coś tam sobie dłubał z tym. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No i jestem ponownie. Mam już tutaj przygotowaną taką obudowę, odrysowałem sobie. Instrukcja obsługi jest. Także ten wyświetlacz pójdzie tutaj, się go wstawi. Tu mam dławiki, powycinam sobie otwory, nie wiem jeszcze gdzie będzie, czy tu, czy tu. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także lecimy. Jak stąd. Wiedział ty? Elegancko.
No. Kurwa, coś luźno. Przesadziłem, za dużo wyciąłem teraz. Kurwa. Ale będzie. Dobra jest. <clears throat> Powiedzmy, że jest dobrze.
Coś się podłoży. Albo druga strona. Trochę za luźno coś. O, tak samo, kurwa. No ale nic, dobra jest. Dobra jest. Muszę sobie trochę posprzątać. Mój stoliczek.
Dobra. Działamy dalej. I teraz, teraz muszę sobie tu na ten bocznik jakoś go tutaj umieścić i zrobić dwa kabelki, dwa przewody. Tu mam przygotowany. W sumie mam szesnastkę, szesnaście milimetrów kwadrat i mam szóstkę albo czerwoną szesnastkę, ale czerwona szesnastka przypasowałoby dwa czarne, bo tutaj ten bocznik się zakłada na minusie według instrukcji. Nie wiem, czy to widać. Może pokażę bliżej ten schemat, jak on wygląda. Ten, nie, nie ten. Tu jest bez bocznika. Tu jest bez bocznika, a tu jest z bocznikiem. Czyli tutaj yy, na minus idzie, tak jak tu już mam podłączone. I tu jest minus do akumulatora, o ten. Jest niebieski kabel podłączony i, i czarny do wyświetlacza. To, to już mam ogarnięte. Także muszę tutaj wypuścić tylko dwa grube kable. Do akumulatora i do odbioru, powiedzmy do inwertera. A plus idzie na prosto. Tylko tu mam jeszcze dodatkowy ten, co plus do wyświetlacza, to tu sobie jakiegoś krokodylka chyba zapnę. I on pójdzie też do akumulatora, do plusa. Dobra, lecimy dalej.
Tak gdzieś chyba to pójdzie. Tu sobie wywiercę otwór. To by na środku w miarę było. Dobra. Ile mi tu trzeba? Na ten.
Dobra, tu jeszcze trzeba wiercić. Będzie? Jeszcze raz. Będzie? O, malina. Malina. Także tu jeszcze raz tak samo. To było też dwa i pół. Tak? Będzie. Kurwa, szalona wiertarka. O! Jakby, jakby miało być. Dobra. Także teraz to odkładam. Na razie. To mi tu wejdzie. O, elegancko. Dobra. Teraz to sobie muszę odizolować. Szesnasteczkę. Gdzieś mam takie specjalne szczypce do ściągania izolacji, ale jakoś wolę to robić nożem. Tu mam osiem? Chyba nie najdzie, nie? No nie, nie zmieści się, trzeba coś grubszego. To jest jest dziesięć. Kurwa. Wszystkie takie same? To jest na szóstkę, tu jest na ósemkę. Na szesnastkę co nie ma? Na szóstkę otwór. Może to wejdzie. Dziesiątka. Chuja, nie wlezie. Trzeba szukać większą dziurę czegoś. szesnaście milimetrów. Kwadrat, ale na dziesięć. No to to by chyba było, tylko że nie ten otwór na śrubę mam. O, to tak. To by było. Tylko że nie ten otwór na śrubę. Za mały. A mam większe. szesnaście na szóstkę. Tu mam dwadzieścia pięć. Są same grubsze. Kurde. Muszę coś innego poszukać.
Złączki. Tu jest na ósemkę. O, może to się uda? Też jakaś mała dziura. Nie, to za kiepskie. Nie, to na nic. Dobra, będzie jednak na szóstkę, bo nie mam innych. To się później rozwierci śrubkę, albo tu się da cieńszą śrubkę, no nie wiem, zobaczę. Także musi być to, co jest. Nic więcej nie wykombinuję, bo, bo nie mam urządzenia do prasowania. Sześć, sześć. Nie, to za grube. Za małe te. Trzeba większe założyć. Cztery, sześć. Mam to na dziesiątkę, może będą. Bo te jakieś wydają się za, za małe, to trochę większe. Dobra. Ściskamy. Dobra. Ściśnięte. Aż soki wylazły. No, tak ładnie to nawet wyszło, nie? Zaprasowany fest. Lutować? Ja wiem. Ach chuj, tam będzie tak. Dobrze jest. No gdzie tak, baranie? Oj, co ja robię? No tak ma być. O, o, o to mi chodziło właśnie. Dobra. Cyk. Mhm. No i teraz tu problem, albo chyba pójdę sobie szóstki, śrubki poszukam. I to skręcę sobie na śrubkę szóstkę. Nie będę tego rozwiercał. Tylko to sobie skręcę tak. Dobra.
Kurwa, gdzie te śrubki, co przyniosłem? O, tutaj. Dobra, mam śrubeczki. To już sobie podłączę. Trochę za długie. No ale tam będzie i tak. Nie przeszkadza. <clears throat> To sobie cisnę.
Dobra. No i teraz drugi. Drugi tak samo trzeba zrobić. Tylko że nie wiem, czy to ten kabel przeciąć w pół. Trochę krótko go będzie, nie? Hmm. Może dać czerwony, ale powinien być czarny w zasadzie. Może by mu jeszcze bezpiecznik w sumie można by dołożyć. No ale to co, to jakiś cieniutki kabel. To nawet szóstka chyba nie jest. No tu mam kawałek szóstki. Tej fotowoltaicznej. No to jest dużo grubszy. To nie, ten bezpiecznik to w piździec. Na nic. Damy ten czerwony. Damy czerwony kabelek. Może go dać z drugiej strony, co? Czy będzie lepiej? No, jeden chuj w sumie. No to na minus. Nie no, pasowałby czarny. Skąd mam wziąć czerwonego, czarnego kabla? Nie mam. Nie mam. Dobra. Będzie czas taki, jaki jest. Może gdzieś żółty był? Kurwa. Oj, dobra. Nie, idę poszukam jeszcze. Idę poszukam kabla. Dobra, nie znalazłem innego kabla. Będzie musiał być ten, który jest. Tylko że ten zamienię na tą stronę, co by intuicyjnie to bardziej było po kolorach. No bo ten z tej strony pójdzie bezpośrednio do, do minusa, do tego, do akumulatora. A ten tutaj pójdzie na wyjście do tego, do odbioru, czyli tam powiedzmy do inwertera, nie? Także zarabiam drugi kabel i zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Izolację ściągnę. Kurwa, złaź. Dobra, mamy to. Elegancko, nawet nie uszkodziłem ani jednej żyłki. Dobra, oj, za mało ściągnąłem. Trzeba trochę więcej, jeszcze raz. No, teraz to kurwa nie tak łatwo. Będzie. Dobra. O! Dobra, to na bok.
Dobra. No. I co? Trzymie się. Dobrze jest. Teraz dajemy drugi ten, dławiczek. Mm, tak, tak. Dobra, tylko teraz co z tym kabelkiem zrobić? Przez co go wpuścić? Jakby się udało przez ten sam dławik by przełożyć, to by było, to by było dobrze. O, elegancko. No, a ten kabel pójdzie do tego. Do, do plusa. Ten cieniutki. O. No gdzie tak? Gdzie tak? Baranie. Toż to się... Tak nie, nie, no dobra, może być, tylko to trzeba zdjąć. To przełożyć. I to przełożyć. No. No nie tak, no kurwa, nie z tej strony. Aj, kurwa, czarownik. Chyba się nie wyspałeś dzisiaj. O tak ma być. O. O tak. Tu nakładamy tego pierdółka. Czekaj, bo kurwa gumka została się. Dobra. Tak. Dobra. Zakrętkę trzeba założyć. O, widziałeś? Miód malina. Miód malina, sztuczne pszczoły. Dobra. Teraz jeszcze tutaj nakrętkę. Kurwa, znowu ten kabel. No nie tak. Muszę go jeszcze raz wyciągnąć. Aj. O, teraz tak. O tak ma być, no. Jest. Dobra. To dajemy tu. Coś ciasny. Otwór wyszedł. Kurwa, syn. Dobra. Dobra. I tu dajemy śrubeczkę. Zakręcamy. Cyk.
Obraca się. Oj. Dobra, tu się trzymie, tu się trzymie. O. Nie wiem, czy mówiłem, ja to kiedyś kupiłem na AliExpress. Chyba pięć dych dałem za to. Za to całe ustrojstwo, ten wyświetlacz z bocznikiem. O. Ty, kurwa. To ciekawe, czy wyświetlacz. Nie wiem, ten przycisk jest z tej strony. To tu będzie góra. Dobra, chyba może tak zostać. Kurde, ale wiecie co? Chyba śruby będą za długie. Coś mi tu podpiera. Tak? No, podpiera ten wyświetlacz, kurwa, długa śruba. Żeby to... Albo... No lipa, muszę poobcinać śrubki chyba. No, dupa. Muszę śruby obciąć. Dobra, no i mam. Powycinane wszystko. Śruby obcięte. Skrócone. Musiałem do garażu pójść, bo tutaj nie mam kątówki. O, tu jest wszystko podłączone tak jak było wcześniej. Czyli to z czarnym, czarny przewód idzie bezpośrednio do akumulatora jako zasilanie, a czerwony idzie do inwertera i trzeci przewód idzie do plusa, do akumulatora według schematu. Tu można będzie jakiegoś krokodylka założyć, ale na razie nie mam, nie mam na stanie. Także zostaje to tak jak jest. To trzeba po, poskręcać, pościskać trochę. O, miód malina. Śrubeczki. Cyk, cyk. Tu mam jakiś śrubokręt. To nie taki, to P H jeden czy P H dwa, ale dobra, może się jakoś wkręci. Co to się zrobiło? Dobra. Kurwa, dalej coś wystaje. No dobra, chuj. O! No i dobra. Fajnie wyszło. Teraz tylko przetestować, jak to, jak to będzie działać. Muszę sobie to jakoś porządek trochę zrobić. Tu czy muszę odizolować kabelek. Jeden, drugi, trzeci.
No, przydałyby się krokodylki, no ale niestety nie mam. No i dobra, mam już chyba wszystko przygotowane. Tutaj sobie zaprasowałem jeszcze jeden przewód. Ten, co ma iść na akumulator na minus. I teraz, żeby to odpalić w ogóle, zobaczyć, czy działa, to wykorzystam, no bo nie chcę mi się tam iść do, no, do mojego bunkra i wyciągać y, tych akumulatorów, to wykorzystam baterię z tego, z wkrętarki. I tak, teraz, żeby sprawdzić polaryzację, co bym źle nic, nic nie popierdzielił, źle nie podłączył. Dobra, niech to sobie leży, tak? Yy, widać wyświetlacz. Widać, tylko trochę chyba nie tędy. No tak ma być, nie? Dobra. Tak, osiemnaście osiemdziesiąt pięć, czyli tu mamy minusa. To jest minus, a to jest plus. To by się zgadzało. No i teraz, jak to minus, no to dajemy tu minusa. Może się uda to włożyć. Kurwa, na chama lizie. Będzie. Dobra, i tu damy plus. A plus ten cieniutki. Kurde, chodź. Cieniutki na plus. Oho, świeci. osiemnaście i osiem. Zaraz sprawdzimy, czy napięcie dobrze pokazuje. Cyk. Na mierniku osiemnaście osiemdziesiąt cztery, a na, na tym osiemnaście, osiemnaście i osiem. No to myślę, że jest git, tak jak być powinno. I teraz, żeby włączyć jakieś obciążenie, sprawdzić, czy to w ogóle działa. Hmm, co by tu wymyśleć? Co by tu wymyśleć? Bo to pójdzie do, do obciążenia, do minusa, ten czerwony. A tutaj muszę podłączyć do baterii coś z plusa. Dobra, tu mam jakiś kabelek cieniutki. To wkrętarkę wykorzystam do tego, będzie dobrze. To złączę do tutaj, do kupy. O, siedzi. Tu mamy plus, minus. Sprawdzimy, czy się iskrzy. Iskrzy się. Dobrze jest. Czyli jest prąd. Spróbujemy do wkrętarki to podłączyć. Tylko jak, kurwa, rąk, rąk, rąk mi brak. No, ale może się uda. Cyk, cyk. Dobra, jakoś to przytrzymam może. Lecimy. Aha, sześć watów pokazuje. Nie wiem, czy to widać. jedenaście watów. dwadzieścia. trzydzieści watów. O, osiemdziesiąt watów. Sporo. Ja to trochę przytrzymam. A, sto watów było. No dobra, czyli urządzenie działa. Hmm. Udało się. No i teraz, po co mi potrzebne jest takie urządzenie? Ano właśnie do tego, żeby sprawdzać sobie pojemność baterii, ile ma kilowatogodzin, jakie napięcie.
I właśnie do inwertera, ile pobiera na własną pracę inwerter, co sprawdzę już w następnym odcinku, będę testował inwerter. Tutaj uchylę trochę tajemnicy, co to za inwerter, bo myślę, że jeszcze takiego na YouTubie żaden Polak nie testował, także to będzie inwerter Epever. Dalej nic nie powiem, ale niedługo się dowiecie. Także oglądajcie moje następne filmy. Także to tyle w tym filmie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Dużo słonka. Cześć.